Prasowej.
Jeżeli mogę tutaj wrzucić jedno zdanie, to Ryszard Kalisz jest twórcą konstytucji, której sam nie przestrzega. To mnie martwi. Natomiast co do istoty, proszę Państwa, ja tutaj w Pani programie, zgłaszając akces swój i kandydata, jako kandydat na prezydenta, mówiłem o tym, że nie daje mi spać taka myśl, że Donald Tusk przy pojawieniu się bardzo złych sondaży dla nich prezydenckich, bo oni na 100% przegrają te wybory, zrobi wszystko, co może, żeby tych wyborów nie dopuścić do tych wyborów, a wtedy faktycznie, zgodnie z konstytucją, pan Hołownia zostaje prezydentem na czas takiego stanu.
Tak.
I co się teraz okazuje, że to, co ja mówię, ten niepokój, ten sen trwa dalej.
Zresztą powiedział dzisiaj o tym.
Otóż nawet jeżeli przegrają te wybory, to oni zrobią wszystko, żeby unieważnić te wybory. I powiem, że o ile w 2019 roku ten sam sąd, ta sama izba nie uwzględniła protestów, bo ich tak dużo było, to mnie po prostu krew zalała. Ja uważam, że te wybory w 2019 roku były sfałszowane i mam ku temu poważne przesłanki. Tysiące skarg na działanie kampanii wyborczej i Sąd Najwyższy orzekł przy jednym głosie sprzeciwu, że wybory są ważne, a jeden głos sprzeciwu jest dlatego, że sędzia nie zgodził się z nierozpatrywaniem spraw mających na celu podważenie wiarygodności tych wyborów. No więc proszę Państwa, nie wiem, w bardzo ciekawych czasach żyjemy, niebezpiecznych czasach. Ciarki przechodzą w sprawie Ukrainy i Rosji, bo tam się zaczyna coś bardzo gotować. Więc myślę sobie, że oby nie było tak, że do tych wyborów nie dojdzie. Myślę, że Szymon Hołownia
No przepraszam, ale druga Izba Karna Sądu Najwyższego, jej orzeczenie nie zostało w sprawie prokuratora krajowego uznane, bo uznano, że zasiadało tam chyba dwóch sędziów też po 2017 roku mianowanych.
nie zostało. Nie chodzi o to, kto sądzi, chodzi jaki wyrok jest, tak.
Tak, no i
Jak jest wyrok korzystny dla rządzących, to jest dobry sąd, jak jest niekorzystny, to nie jest dobry sąd.